Szanowni Państwo, w tym wyjątkowym czasie świąt Bożego Narodzenia składamy wszystkim Państwu najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, szczęścia i przede wszystkim zdrowia. Niech Gwiazda Betlejemska zaświeci nad naszymi domami i rodzinami, zwiastując dobrą nowinę, a nowonarodzony Zbawiciel udzieli wszelkich łask. Radość towarzysząca przeżywaniu świąt niech przyniesie nam wszystkim spokój, ciepło, wzajemną życzliwość i zagości na trwale w naszych sercach, pozwalając odczuć, jakim niezwykłym darem są rodzinne więzi.
Szanowni Państwo, dobiega końca rok dwa tysiące dwudziesty. Epidemia sprawiła, że upłynął on pod znakiem izolacji, wielu ograniczeń, a także smutku i bólu po utracie znajomych i najbliższych. Żegnamy go bez żalu z przekonaniem, że to, co najgorsze, mamy już za sobą. Oby nowy rok pozwolił nam wszystkim na powrót do normalności w rodzinach, szkołach i w pracy, na aktywność w wielu dziedzinach i na spotkania w gronie rodziny i przyjaciół bez ograniczeń. Życzę Państwu w nowym roku tego, czego nam najbardziej potrzeba: zdrowia, spokoju i spełnienia najważniejszych marzeń i planów.